Okej, czołem moi drodzy. Ja jestem Moskit i witam wszystkie kiwi na czacie. <laughs> Kto wie, ten wie, o co chodzi. Wykminiłem dzisiaj nowy dziki patent. Ale nie będę zdradzał zbytnio, o co chodzi, tylko po prostu go zbuduję. Odkryłem pewną zależność. Bardzo słodką zależność nowych części silników, dokładnie. Te silniki, które umożliwiają obrót, nie? Czyli tak jakby takie łożyska. Gdy da się ich, Boże, gdy da się ich sporą ilość, tak naprawdę sporą, jak będzie sobie budować, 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 w sensie dodawać taką znaczną ilość, jak się ich doda, tak jak ja właśnie teraz to robię, to zaczynają dziać się ciekawe rzeczy. <laughs> Rzekłbym nawet, że bardzo ciekawe. Dajmy ich tam sporo, naprawdę sporo, bo to właśnie o to chodzi, żeby byłoby ich jak możliwie najwięcej. O. Podejrzewam, że już większość z was domyśla się, jaki będzie tego efekt. Mam taką nadzieję. O, jeszcze z kilka i powinno styknąć. Na końcu damy może jeszcze kilka klocków. Kilka klocków, żeby służyły nam za... No, źle zrobiłem symetrię, ale dobra, co tam. Kilka klocków, które będą nam służyły tak jakby za wagę. Jeżeli tak to można nazwać w sumie. Podejrzewam, że można. O, pięknie. Pięknie. Rzekłbym, że wprost. Cudownie. Okej, dobra. Tył, to będzie tył, jakby ktoś nie wiedział, to będzie tył. Przejdźmy teraz do przodu. Przód zróbmy na kilka klocków, żeby on też tam coś tam swojego ważył. I damy kilka silników. Oj, chyba przedobrzyłem z tego, co widzę. Ale zanim do tego dojdziemy, to zróbmy sobie symetrię. Bardzo przydatna rzecz, żeby ktoś nie wiedział. Strasznie przydatna. Jeżeli ktoś nigdy nie używał symetrii, to ona jest dość prosta do okiełznania. Po prostu mamy trzy podstawowe osie i wokół nich możemy dać symetrię. Polecam zazwyczaj dawać maksymalnie dwie osie, bo jak damy trzy, to gra potrafi nie do końca dobrze to wszystko wychwytywać. Więc lepiej dać trzy osie. Przepraszam, dwie osie. No i dobra, silniki.
Silniki, silniki. Bez silników tutaj... Czy ja właśnie to... Boże, co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? Nie taki był plan. <laughs> Nie taki był plan. <laughs> O Boże. Przypadkowo skopiowałem Ctrl-C ten projekt i... <laughs> Dobra, nie taki był plan, ale rozumiecie, co chciałem zrobić chyba, co? <laughs> Zaraz spróbujmy dodać do tego żyroskopy. Zobaczymy, co się stanie, jak dorzucimy do tego żyroskopy. Może być ciekawe. I reaktory. Dobra, tu jest stabilizacja. Okej. Trochę się to ustabilizowało. Może uda mi się dodać chociażby kokpit i podstawowe potrzebne nam rzeczy. Okej. Jeszcze damy silnik. Dobra, pięknie. Okej. O, dobra. To wygląda jak wąż. No shit, Sherlock. No shit. Dobra, będzie latać. Przynajmniej powinno latać. Już więcej, podejrzewam, że więcej silników, reaktorów by się przydało. Mam takie przeczucie. Niestety są to małe reaktory, więc one zbytnio dużo nam energii nie dają. Dobra. Czy mamy coś na wzór naszego holownika w tym momencie? Zobaczymy. Jak to się skończy. Mamy dość ciężki ogon. Ruszmy tym cacuszkiem. No i dobra, jak ciągniemy, jest całkiem spoko. <laughs> Aktualnie te silniki, te części działają jak łańcuch. Mniej więcej jak hamujemy, to zaczynają ciekawe rzeczy się dziać. <laughs> To jest zbyt piękne, by było prawdziwe. <laughs> Mówię, te części silnika są lekko gibkie, że tak to ujmę. I przez to właśnie zachowują się jak oczka łańcucha. Dobra, gdzie jest jakiś cel? Spróbujmy czymś trafić tym ogonem naszym. <laughs> Parabole tańczą, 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 tak. Oczywiście nie będzie proste, mamy wielką kobyłę za naszymi plecami, ale w coś spróbuję trafić, chociaż jak sami widzicie, nie należy to do prostych rzeczy, szczególnie, że można samemu Oj. <laughs> Boże, ogon nam uciekł. <laughs> Ogon nam uciekł. Dobra, jak nam to nie wyjdzie, to zrobimy co innego. Standardowe zderzenie na koniec, bo niestety ogon nam uciekł. Dziki wąż nam uciekł.
Aaaa! <laughs> Dobra, to miała być prezentacja, jak walnąć ogonem w statek. Niestety nie wyszło do końca tak, jak chciałem, ale <laughs> rozumiecie moją fazę. <laughs> Dziki wąż, dziki, dziki, dziki wąż, wąż, dziki wąż, wąż, dziki, dziki, dziki wąż, wąż. Gdzie ten dziki wąż? Poleciał sobie. Poleciał sobie w siną dal. Dobra. Ja byłem Moskit. To było Space Engineers. <laughs> Czekamy na jakąś nową łatkę. A teraz proszę moich widzów na streamie o kiwi i o reset. A raczej o reset i o kiwi.